Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z GTA Vice City The Next Gen Edition. I tak, powiem wam, że dzisiaj nie zrobimy żadnej misji z helikopterem, to na pewno. Myślę, że zostawimy sobie te dwie albo trzy nawet misje po prostu w innym odcinku jakimś. Możliwe, że w następnym. A w dzisiejszym odcineczku myślę właśnie, żeby podskoczyć do Diaza. Tylko że najpierw, zanim jeszcze skoczę do Diaza, to zabijam tutaj ludzi. To skoczę po apteczkę i polecę wtedy do Diaza. U Diaza, nie chcę tego telefonu z podówka. Wiem, gdzie mam tam pojechać, co mam zrobić, ale nie chcę. I tak, weźmiemy sobie tutaj tą apteczkę i skoczymy właśnie po tę misję do Diaza. Zobaczymy, co w ogóle on będzie chciał od nas. Z czym to się będzie jadło. Zauważyłem, że tutaj save'y nie zwracają troszeczkę HP. Ja myślałem, żeby w ogóle sprawdzić... O, Niemiec jakiś tam był. Niemka raczej. Ogólnie chciałbym sprawdzić, bo jest takie, są fajne modyfikacje, takie, że można zapisywać gdziekolwiek. A wiadomo, że przy misjach właśnie typu helikopter albo coś by się przydało, bo to raczej nie są że w misji można save'ować, tylko chodzi o to, że na przykład przed wejściem do misji, żeby zapisać sobie. Czyli to bardzo by było pozytywne rozwiązanie, na przykład robiąc właśnie te misje. Ten w ogóle latał jakiś, więc myślę, czy by takiego czegoś nie zainstalować, ale to może dopiero, nie wiem, po piątym, po szóstym. Chodzi mi tylko głównie o te misje z helikopterem i tą resztą tam po prostu, bo one będą naprawdę stresujące. A żeby nie były tak bardzo stresujące, no to trzeba będzie po prostu też ogarnąć to jakoś w miarę. Więc w miarę to znaczy, żeby po prostu wziąć i zapisać sobie po prostu przed misją, żeby nie latać z safe house'u. Wow. Aż tak ziewam. Dobra, już fura tutaj od Lensa jest. Ja tutaj podjechałem takim epickim pojazdem. Dobra, no to lecimy teraz na tą misję u Diaza. Co to będzie za misja? Nie pamiętam teraz tak szczerze. Pierwszej misji u Diaza. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, ale zobaczymy. Zobaczymy na spokojnie.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop Your head off. Who is this dickhead?
Bardzo się zdenerwował.
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse.
<laughs> Prawie jak siara po prostu w tym killerze.
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
Aha, dobra. Czyli już pamiętam, jaka to jest misja.
This asshole thinks he can mess with me.
Musimy tak, najpierw chłopa znaleźć.
If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Znaczy znaleźć, no podjechać i go prześledzić po prostu do jego apartamentu, czyli tam, gdzie jest jego cały gang. No to będzie dosyć ciężka misja, ale... Znaczy ta będzie lightowa, ale następna misja, gdzie będziemy musieli zaatakować ten właśnie to miejsce, to już będzie troszeczkę ciężej. Ale za to będzie fajna cutscenka i mam nadzieję, że tego nie wycięli po prostu z gry, bo to by była po prostu tragedia. Bo to jest easter egg. Jezu, przepraszam. Przepraszam, naprawdę przepraszam za moje ziewanie, za to, że taki niekulturalny jestem, że ziewam. No, ale jestem po nagraniach wcześniejszych i prosto teraz nagrywam właśnie ten odcineczek, bo zaś przez kilka dni nie będzie mnie przy kompie. Tak szczerze, tylko tyle, co obrobię w jeden dzień i później mnie już nie ma przy kompie zaś, więc wiecie co? Jak tu jest darmowa broń, ja se po nią podjadę, wezmę sobie tą broń i skoczymy do tego, co nie? O, nagle się trawa pojawiła. Jak to wszystko w tej grze. Mógłby jakiś update po prostu wlecieć. Tu by się przydało to, pod tym względem, że dużo amunicji by się przydało powoli. Zbierać po prostu to wszystko. Nie wydawać na pierdoły. Dobra, to giń. Tak bardzo chcesz. Dobra, no. Ale dostał w nogę. No to teraz tu będzie, zobaczymy, jak tu będzie trudno zrobić tą misję.
Musimy wejść do tego apartamentu. O, patrzcie, no nie no, po prostu to jest ostatni odcineczek, gdzie nagrywam coś dzisiaj. I nie, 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 nie. Chłopie, po co ci to? No dobra, z kosiarką to raczej nie idź, bo to jest bez sensu, ale tutaj zobaczmy przez okno. No, powiem wam, że wygląda jak normalnie w Vice City oryginalnym. O, tutaj jest ten chłop.
Oh, shit!
Here I go again! <laughs> Nie no, sorry, musiałem to po prostu zrobić, bo to było chamskie. Dobra, czy będzie ta scenka tak samo?
Loser!
Ten, loser? Dobra, no to biegniemy. Dobra, tutaj. Pyk, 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 pyk. No tutaj się go nie da prześcignąć niż w oryginale.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole!
Dobra. Czy ja dobrze widzę, że debil po prostu spadł? I się tutaj dwa zrobiły? No. Dobra, odległość musimy mieć trzymać. No będzie troszeczkę łatwiej może nawet niż w oryginale. No, powiem wam, że teraz ja tutaj zasuwam, a nie powinienem tak zasuwać, bo oni nie mogą we mnie strzelać, bo nie daj Bóg coś się stanie, to ja już będę miał lipę z miodem, co nie? No patrzcie. No debile, po prostu debile, nie umiem jeździć. Co on tu robi? Widzieliście, jak on wskakuje na te auta inne? Dobra, dobra, to ty se strzelaj. Ja se tutaj... Ja se poczekam z daleka. W kolejnego wleciał, co nie?
Yo, let's do it. Nothing in my garbage.
A czemu policja go nie goni? No nawet nie próbuj. Jedźcie na spokojnie, a nie.
No i czemu policja go nie goni? Jak ten strzela wszędzie. Patrz, nawet w policję strzela. Śmiechu warte po prostu. No ja się trzymam z niego z daleko w miarę, żeby nie było, że za blisko jestem, że on we mnie strzeli i mnie za chwilę ściągną z motoru. Jak dobrze pamiętam. No patrzcie, no strzela mi tu po oponach, po wszystkim. No i tak to jest bez sensu, no bo... Dobra, dobra, jedź, jedź chłopie, nie denerwuj mnie tutaj, bo ty zamiast jechać, to mnie denerwujesz tym, że po prostu we mnie strzelasz. A muszę tylko cię odprowadzić po prostu... Wow, aż mi lampę zbiłeś. To za menda, co nie? Wow, ale normalnie santy by można było robić na tym. No ja go już nie zgubiłem, bo ja już wiem, gdzie tutaj jest to. No, od początku wiem, gdzie to jest. Ła, dobra, widzicie? No i trafili mnie. Od razu. No to jest zawsze hapek, tak? Mission passed. No dobra. Więc zaraz pewnie Diaz będzie dzwonić. No bo tak zazwyczaj jest. <laughs> No i patrzcie, co ja robię tutaj. <laughs> Fajne, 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 fajne są te, no ale... Nie do tej części po prostu. Nie do tej części. Lecimy z powrotem do Diaza, bo trzeba zrobić kolejną misję u niego, żeby to było na bieżąco, co nie? Co wy o tym myślicie? W ogóle tutaj mogę ten apartament kupić. Ale jeżeli dobrze pamiętam, to jest ten? Chyba nie, to nie jest chyba ten. Nie, to nie jest ten. To będzie chyba ten następny. Tak, tam jest apteczka. Znaczy apteczka. Powinna być kuloodporna ta. Tak, jest.
Więc pięknie, mamy to zrobione, wzięte raczej. Więc możemy tutaj tak przeskoczyć i zajumać komuś auto. Co wy na to? Piękne lato oczywiście, co nie? Ale zaraz, bo jesteśmy tutaj przy kontenerze, a tutaj była apteczka. Więc patrzcie, no wszystko jest po kolei elegancko zrobione, co nie? Więc możemy tutaj apteczkę, tutaj możemy to, a tutaj możemy właśnie wziąć auto i podjechać do Diaza, żeby w ogóle tutaj mieć.
Christ! Don't you dare bloody hit me!
Jeszcze oprócz tego, że tutaj jest Diaz, misja u Diaza, to jeszcze skoczymy w jedno miejsce i oczywiście weźmiemy sobie co? No na pewno nie na pole golfowe, ale ja sobie wezmę po prostu tego maka. Tak, weźmiemy sobie maka i cheeseburgera. No nie o to mi chodziło, no ale chcę tutaj podjechać, wziąć tą broń, która jest za free, no bo to jest za free broń. Szkoda, że tutaj teka nie ma, co nie? No, to była legendarna broń po prostu. No i patrzcie, no tutaj jest, no to czemu by z tego nie skorzystać, nie brać od razu i zawsze mieć tu amunicji więcej troszeczkę, niż byśmy mieli standardowo. Co wy o tym myślicie? Bo według mnie to jest spoko rozwiązanie, co nie? Dobra, mamy 13 minut nagrania, a tutaj już dopiero zrobiliśmy jedną misję. Gdzie tam jest reszta? Za chwilę będziecie się dziwić. No ale reszta misji gdzie? Gdzie? Przecież miałeś zrobić tyle misji tutaj. Po dwie na odcinek. No dobra, spokojnie, już jadę właśnie zrobić tą misję. Nie będę na razie robić u generała naszego kochanego, tylko po prostu sobie zrobimy misję w tym. U Diaza. Według mnie spoko rozwiązanie, co nie? I chyba jesteście za. Dobra, czy tutaj była też chyba kamizelka, znaczy ten, apteczka tutaj jest też, jeżeli się nie mylę. I to nie tu, tylko w tym wcześniejszym, w razie czego. Zawsze coś nowego, tak? Dobra, no to lecimy, zobaczymy, co tutaj będzie chciał dla nas Diaz. Od nas. Dobra, wychodź Tommy, zostaw te już drzwi, po co ci one? Ojej, oj, dobra. Posłuchajmy teraz Diaza.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
No i po telefonie.
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level.
Maybe.
So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area.
Quentin. Holy shit.
Eradicate them! What do you think you're doing?
No okej, no trzeba będzie.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
No dobra, on niby mu ufa, tak? Dobra, więc patrzymy teraz easter egg.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance?
I patrzymy na ten most.
Hey, I got enough of that at school.
Lance Vance, you poor bastard.
No, Vice City.
Where in the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Jest, jest, jest to piękne! Jest, że chłop nagle spada, ale on nie umiera, tylko pływa, co nie? To jest taki mały easter egg właśnie. Dobra, tutaj mamy te wszystkie rzeczy. Czemu ja nie mogę tutaj wyżej jakoś podjechać? Nie, nie można, bo po co? No ale dużo rzeczy już wiemy. Znaczy wiemy, no mamy już tutaj zaliczone takie, że właśnie te easter eggi. Teraz właśnie na tę domówkę lecimy. No i tutaj będzie rzeźnia. Szczerze, rzeźnia będzie mocna.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes. So take out as many guns as you can. Then I'll set you down and you're on your way.
No dobra, jeżeli minigunem. No to lecimy z minigunem. Dobra, czy ja mogę tutaj jakoś...
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
You want more?
Oh shit, oh shit.
You want to get hurt?
No i muszę tutaj... O właśnie, takie walnąć tutaj rzeczy. Da się przeładować? Nie da się przeładować. A?
A. Dobra, załatwiony. No, ten też. Ajajaj, powiem wam, że tu nie jest tak fajnie nawet latać. No, jednak w Vice City zwykłym było łatwiej.
Like this? Tommy Vercetti, remember the name! We're taking hits here, man!
Dobra, załatwione. Dobra.
Remember me, Tommy Vercetti!
Wow.
You want to get hurt?
<laughs> Dobra, tamtego też musiałem rozwalić, żeby nie było. Już mam połowę HP, kurde, naszego pojazdu.
Stupid cocksucker!
Dobra, nie żyjesz. I co, mnie tutaj zostawisz, jak się nie mylę teraz, na tamtym budynku.
You want some more?
No, tutaj.
Don't mess with me again.
No, którego mam nie zabijać, co? Którego? Którego?
You want to get hurt?
You're on my turf, asshole. You're going down.
Serio? Teraz w down? No, to dajcie chociaż mi tą broń.
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
No i patrzcie, no dobrze ja mam tutaj ten pistolet, nie? Bo inaczej to by było lipa, co nie? Z miodem. Aha, czy ja muszę tamtego, czy do tego? Do tego muszę wejść. A, jakby człowiek pamiętał. Wszystko to by było dobrze. Dobra, ale tutaj będzie raz, dwa.
Dobra, jak dobrze pamiętamy, tutaj właśnie cyk. Cyk. Tutaj jest gdzieś na górze.
Nobody fucks with me! Cover, boys! You fucking surrounded! You want more?
Dobra, my tu mamy...
That accent anymore, pal.
No, musimy tutaj wziąć i ammo pozbierać. Bo inaczej to będzie...
Come on, you made your point. Don't shoot.
No. No, patrzcie, no i się zawiesiłem.
I can't stand it anymore. You ain't going
You want some more?
Call the paramedics. Keep me covered. About to be a statistic.
Nie, no, to jest śmiechu warte po prostu. No. No, Lance, dawaj. No, uciekamy, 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 Lance. Bo to nie ma sensu, no. Zobaczcie, to nagle trzymam 3 gwiazdki. Mission Passed, no i spoko. Dobra, dobrze mieliśmy tą kamizelkę. Więc dobra, powiem tak szczerze, lecę sobie zapisać gierkę i po prostu, a może jeszcze tutaj odbierzemy sobie po prostu telefonik.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Aha, czyli trzeba będzie ci pomóc w po prostu ochronie łodzi. To jest na pewno ta misja, więc my sobie skoczymy teraz zapisać gierkę. No i cóż, powiem wam tak szczerze, żebyście zostawili łapeczkę w górę, taką mocną oczywiście. Tam na dole komentarz, no i subskrypcję tak samo na dole.
We interrupt this programming to inform you all bridges in the Vice City metropolitan area have been reopened.
Więc to tyle w tym odcineczku. Będziemy się widzieć już w następnym.
Hurricane Imani has not hit the city. Sorry for any inconvenience.
Trzymajcie się i chaos!
We thank you for your patience. Now, back to the show.
Jakie show! Chłopie! My tu kończymy odcineczek. Chaos!